It. All right, bring it to the van. It's right across the street.
Tylko jedna torba? Nie.
Don't forget about those safe deposit boxes, folks.
Go!
Good stuff in there.
Trzy, tam jest jeszcze jedna.
Shit, we got bad cops moving in. Real bad cops. Keep your heads down.
Dawaj, dawaj, ziomuś.
Rescue units are going in.
O mój Boże. Gdzie on leży w ogóle? A, on już nie leży.
Gonna need some meds soon. Somebody drop a medic bag.
O, jest, skill zadziałał. Nie masz szans, że będę próbował go podnieść. Oni mnie zbiją. No. Jak zginę. LOL. Teraz musiał tu przyjść. No to za ciota. Fuck! Też ci policjanci nie mają co robić. Może mnie pamiętać. Dobra. Lol. Trzeba znaleźć coś szybkiego. Chcę wbić ten jeden poziom. Aha. Jewelry Store! Yay! It's fucking awesome! Zwłaszcza, że na overkillu nas zniszczą.
All right, team. This jewelry store Has a number of display cases flaunting some medium-range gems and gold.
On ma 60 poziom i taką kamizelkę ma założoną. Lol. No. Nie. Ktoś jeszcze dołączy. Oczywiście muszę czekać, aż on się dołączy, żebym ja mógł wejść do gry. Good job, motherfucker. It's like lol. O, ma tą super zbroję. No dobrze. I jak on się wolno wczytuje. Co za koleś. I ma wyższy level ode mnie, a wczytuje się dwa razy wolniej. O mój Boże. Chyba kupię sobie lepszego shotguna. Czy lepszego, nowego. Wow. Mam rozumieć, że coś się niszczy. Wszystkie torby zanieśli. To czemu nikt nie uciekł? Drop the gun, bitch! Yeah. Wow, tu światło. Ej, ale escape available. Ale gdzie? Fajnie, że ktoś się zainteresował. A, gdzie jest ta ucieczka? Dużo mają toreb. 10.
Rescue units on the scene. They're going after the civilians. You gotta stop them.
O! Jej, go, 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 go. Trzy.
Escape car's there. You need to be down the chute soon, fellas. Hurry.
Już. Zrobione. No i będzie level, yes.
Okay, I'll get right on fencing this.
Fuck you! Kolejny escape.
This is the perfect kind of merchandise.
Z 10 torbami.
Nice work.
O, Boże. Nie. Ja tak nie chcę. Ja po prostu tak nie chcę.
I znowu park. Nie lubię tego. I'm always ready, you bitch. Ja już sobie mogłem wymienić shotguna na karabin. Bardziej by się chyba przydał. O, gdzie jest ten park? Tu? Bip? Jak rzucił! Dobra. Teraz wypadałoby zanieść tutaj na górę. To jednak może być dosyć uciążliwe. O, dorzuca, tylko nie wiem gdzie. Stay frosty. 4 minuty mam się bronić. Spoko. Oni mają stosunkowo wysoki level, ale 6-6, 5-7, 4-6, no wyższy od mojego. Ale jakoś tego nie widać po nich. Giń. Giń. Cieszę się, że umierasz, gdy ci każę. Dobra, reloading. Gdzie ten czopuś? No nie. Jaja ze mnie robicie. Ohoho. Boże, ale ten taser jest wytrzymały. Au, au, au. To on chyba we mnie strzelał. O nie. O mój Boże. Jestem otoczony. Czemu teraz w każdym z tych napadów jest escape? Jest wkurzające. Zginę.
Bleeding out. Got a medic back
Skąd on do mnie strzela? No bez jaj.
Thanks, pal.
Co wy robicie? Nie mam HP. Ginę. I super, medyk umarł. Jest w tym, w custody. Great work, motherfucker. Oleję chyba te torby wszystkie. Po prostu polecę.
Hey, hostage! Follow me!
To nie ma sensu z tym wszystkim teraz biec. Zginiemy. 0 HP. Dobra, minuta. Tak jesteśmy martwi. No dobra, jakoś tam umiera.
Oh, I can see shit!
Ja mam w życiu ten lód. Nie zabezpieczam wszystkiego. Chyba że ten koleś wyjdzie nagle z custody. A, tam. Na stówę tam. No, zbieraj.
I'm too old for this. Let's get back up and go to work.
Aha. No. 4 minuty. Muszę zabrać wszystkie torby, jeszcze dwie. Albo więcej. Tak bardzo pro. No ale biegiem tam, panowie, biegiem z tymi torbami. Wziął, wziął. Lecimy. I to migiem. Jednak by się przydał ten czwarty. O nine, już strzelają. O, o. Idę po tamto.
Jest jeszcze jedno. Nie bierzemy? Czy bierzemy?
Shields down!
Co? Co się stało? <laughs> Jakim cudem? A, on chyba umarł. Zaraz zobaczymy. Miał 85% celności. Ja cię. Mało, mało pieniędzy. Mogło być więcej. Nie, trzech. Czyli jednak nie umarł. 10, no i 10 toreb wszystkie zaliczyło. Good. I feel good. Da, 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 da. Ha, fuck you. Chciałem wziąć środek, ale tam była kasa. Ja to wyczułem. O, yes! O, fuck yes! Mam latarkę! Suck it! Ale skille. Najpierw. To. Albo to. Nie, to. Chcę mieć lepsze rzeczy. Jest. Own it! Bitch! Dobra, czyli to mam. To zamontujemy sobie latarkę. Bo mogę. 52 tysiące to nie są w ogóle te... To nie są pieniądze nawet. Co to jest? Nie wiem tylko czy... Zaraz zobaczę, ile trwa. 60 minut, no jeszcze troszkę może. Jedną, dwie misje sobie przejdę. Nie mogę się doczekać, aż dostanę nową tą... No, nowy sprzęcik. Ale o nim wam powiem dopiero jak go dostanę. <laughs> Na pewno usłyszycie update'a. Jeżeli takowy już się u mnie pojawi. Albo w sumie no nie, dobra. Jest 60 minut materiału. Starczy mi, starczy. To ja sobie idę. I to był Payday 2. Nagrywany przez doktora Rewelkę. Także no, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.